W specjalnym odcinku Rolnik szuka żony, gdzie uczestnicy programu dzielili się swoimi życiowymi aktualizacjami, Ada i Michał Tyszka mieli okazję opowiedzieć o swoim życiu po ślubie. Para, która zyskała dużą sympatię widzów, zdecydowała się na wycofanie z życia publicznego, co budziło ciekawość i spekulacje wśród fanów. Ada wyznała w rozmowie z Super Expressem, że po ślubie wziętym w lecie 2023 roku chcieli razem z Michałem cieszyć się nowo zbudowanym związkiem z dala od mediów. Chcieliśmy trochę prywatności zachować po ślubie, rozwijać te relacje sami, bez tej otoczki medialnej, powiedziała. Chociaż para przestała regularnie informować o swoim życiu w mediach społecznościowych, co niektórzy fani interpretowali jako możliwe problemy, w rzeczywistości Michał i Ada po prostu cieszyli się wspólnym życiem. W odcinku specjalnym Michał opowiedział, jak ważne dla nich było, aby móc skupić się na sobie i na budowaniu silnej, prywatnej więzi. Ada dodała, że decyzja o mniejszej obecności w mediach przyniosła im dużo spokoju. To była jedna z najlepszych decyzji. Dzięki temu naprawdę możemy się skupić na sobie, a nasza relacja stała się jeszcze mocniejsza, stwierdziła. Ada i Michał Tyszka, znani z programu Rolnik szuka żony, podczas świątecznego odcinka specjalnego podzielili się swoimi przemyśleniami na temat życia po programie oraz planach na przyszłość. Michał zaznaczył, że ich ambicje wykraczają poza samo prowadzenie gospodarstwa. Człowiek chciałby się cały czas rozwijać, więc nie zamykamy się na tylko to gospodarstwo, powiedział, sugerując otwartość na nowe możliwości i projekty, które mogą pojawiać się w ich życiu. Ada wyraziła chęć wsparcia dla Michała we wszystkich jego przedsięwzięciach, podkreślając ważność wzajemnego wsparcia w związku. W wywiadzie para również poruszyła kwestię swojej obecności w mediach. Choć zdecydowali się na mniejszą ekspozycję w mediach społecznościowych, ich udział w specjalnym odcinku miał na celu rozwianie plotek o rzekomym kryzysie w ich związku. Michał otwarcie przyznał, że początki ich małżeństwa nie były łatwe, co wzbudziło wiele spekulacji. Byłem niedojrzały w tym wszystkim. Dopiero z czasem, mimo że naprawdę poważnie do tego podchodziłem, to w związku takim poważnym nigdy nie byłem. I to kosztowało dużo pracy, nerwów i wyrozumiałości od mojej małżonki, wyznał, pokazując, jak ważne w ich związku jest wzajemne zrozumienie i gotowość do pracy nad sobą.
W specjalnym świątecznym odcinku Rolnik szuka żony Michał Tyszka zaskoczył swoją żonę Adę oraz widzów, odczytując wierszowany list, który napisał dla niej. Treść listu ukazała wiele uczuć i przemyśleń, które towarzyszą parze w ich małżeńskiej podróży. Michał w swoich słowach wyraźnie wskazał na trudności, z jakimi się mierzą, ale także na głębokie uczucie, które ich łączy. W całym tym wiecznym mieście nie ma budynku, posągu, rzeźby czy innej stojącej figury, która by sięgała tak wysoko jak moja miłość do ciebie w chmury, recytował Michał, pokazując, jak wielkie są jego uczucia wobec Odi. Wyrażał też determinację w budowaniu wspólnej przyszłości, mimo przeszkód i mimo że ciężkie cegły spadają nam czasem na głowę, ja ciągle ufam tobie. Jednak reakcja Odi na słowa Michała, choć próbowała być pozytywna, zdawała się być wymuszona, co mogło wzbudzić w widzach przekonanie, że nie wszystko w ich związku układa się idealnie. Michał przyznał, że w ich związku zdarzają się trudne momenty, może nie zawsze zgodni, czasem się drażnimy, to chyba wspólnie możemy powiedzieć, że ciągle się lubimy. Słowa te wskazują na realistyczne podejście do małżeństwa, które nie jest pozbawione wyzwań. Prezentacja tak osobistego i emocjonalnego listu w programie telewizyjnym mogła być próbą otwarcia się i pokazania publiczności, że nawet w związkach, które wydają się być bajką, występują normalne, ludzkie problemy. To także przypomnienie, że komunikacja i wzajemne wsparcie są kluczowe dla przetrwania trudniejszych chwil w związku.